To światło zabłysło po raz pierwszy przed dwudziestu pięciu laty i od razu wzbudziło prawdziwy entuzjazm. Słowo laser jest angielskim skrótem, który oznacza wzmocnienie promieniowania wskutek emisji wymuszonej. W zwykłej żarówce atomy wolframowego żarnika zostają podgrzane do stanu wzbudzenia. Podczas powrotu do pierwotnego stanu spoczynku atomy te emitują światło. Ale jest to kompletny bałagan. Fale świetlne mają różną częstotliwość. W urządzeniu laserowym atomy gazu pompuje się do stanu wzbudzenia, ale uwalnianie się energii jest całkowicie kontrolowane. Wszystkie atomy oddają energię świetlną w ten sam sposób i w tej samej chwili, noga w nogę w całkowitej zgodzie ze sobą. Powstający promień jest idealnie czystym strumieniem światła o jednolitej częstotliwości. Moc laserowego promienia wynika właśnie z tej czystości. Jest piękny, kolorowy i obiecujący. Po prostu.
Hmm. Historycznie biorąc, pierwszy chyba był laser wykorzystujący kryształ rubinu. Później pojawiły się lasery gazowe, a później substancji czynnych, takich laserujących, narodziło się naprawdę bardzo dużo. I w efekcie, no to, co lubią ludzie, barwy, barwy stały się ładnie dostępne. To znaczy można było konstruować lasery, które emitują światło o konkretnej, określonej długości fali. Czerwone, zielone, niebieskie, żółte, pomarańczowe. No tu chociażby pracuje jeden taki, który wysyła linię zieloną i linię taką, no, bardzo zbliżoną do żółci, pomarańczu i tak dalej, i tak dalej. No coś w rodzaju bursztynu.
Tak, ale te fantastyczne barwy to na ogół właśnie zasłaniają to, co jest najistotniejsze, to znaczy fakt, że to urządzenie stało się dzisiaj właściwie rzeczą, która znalazła fantastycznie szerokie zastosowania i powiedziałbym, że może jest to nawet coś niezwykłego w historii rozwoju techniki, że rzecz, którą skonstruowano, stworzono zaledwie dwadzieścia lat temu, dziś jest bez mała w każdej dziedzinie techniki używana powszechnie i stanowi fantastycznie sprawne narzędzie. Niedługo też minęło od odkrycia fizycznej zasady, zaledwie kilkadziesiąt lat. To jest coś niezwykłego. Okazało się, że nadaje się dzięki swojej precyzji, prostoliniowości do najróżniejszych rzeczy. Może być wspaniałym skalpelem chirurgicznym. Może po prostu działać tam, gdzie ludziom przywraca zdrowie, a nieraz ratuje ich życie. W medycynie.
Utrata wzroku jest z pewnością najbardziej tragicznym kalectwem. Następuje na skutek uszkodzenia naczyń krwionośnych siatkówki, które krwawiąc upośledzają widzenie. Często dochodzi także do rozrostu nowych, niepożądanych naczyń. I wtedy właśnie może wkroczyć laser o tak dobranej długości fali, że jego promień będzie niszczył tylko wybrane, niepotrzebne tkanki. Proszę szeroko otworzyć oczy, oprzeć brody i przycisnąć czoło do aparatu. Teraz następuje proces celowania promieniem zwykłego białego światła, a gdy wszystko jest gotowe, argonowy laser strzela wprost w siatkówkę chorego oka. Jego niebiesko-zielone światło jest najchętniej pochłaniane przez kolor czerwony, a więc przez czerwone krwawiące naczynia. W ten sposób sączenie krwi zostaje zahamowane, a nowe, niepotrzebne naczynia po prostu odparowują. Laser nadaje się też doskonale do przylepienia odklejonej siatkówki. W podobny sposób można usuwać czerwone plamy występujące niekiedy na twarzy lub szyi. Niebiesko-zielony promień przechodzi swobodnie przez zdrową skórę, natomiast sieć kapilarnych naczyń tworzących czerwone plamy pochłania ciepło i tym samym ulega zniszczeniu. Jedynym śladem po kilkunastu zabiegach jest niewielka, bezbarwna blizna.
I wreszcie to, co najlepiej znane i najbardziej charakterystyczne. Laser jest niezwykle precyzyjnym, bezkrwawym skalpelem chirurgicznym. Podczas usuwania guza promień lasera równocześnie przyżega naczynia krwionośne. Woda zawarta w tkankach pochłania promieniowanie podczerwone i drobne naczynia krwionośne po prostu wyparowują. Rana nie krwawi, a uszkodzenia sąsiednich tkanek są minimalne. Laser dociera też tam, gdzie konwencjonalne narzędzia chirurgiczne są zbyt toporne. Krtań dziecka ma przecież zaledwie kilka milimetrów średnicy. Laser pozwala na wycięcie narośli w sposób całkowicie kontrolowany i bez obawy krwotoku, który mógłby zablokować drogi oddechowe. Ale dzisiejsza medycyna sięga laserowym światłem jeszcze głębiej. Urządzenie o nazwie gastroskop to po prostu wiązka światłowodów pozwalająca obejrzeć na przykład wnętrze żołądka. Diagnoza nie przedstawia żadnych trudności. Krwawiący wrzód na dwunastnicy. Teraz do wnętrza gastroskopu zostaje wprowadzone cienkie włókno światłowodowe połączone z laserem. Laserowy promień popłynie tym włóknem niczym woda w rurce i trafi dokładnie w krwawiący wrzód. Reszta jest znana. Czerwona tkanka pochłonie promieniowanie i krwawienie zostanie zatamowane. Ale najbardziej fascynującym, choć dopiero przyszłościowym zastosowaniem laserów może okazać się leczenie choroby wieńcowej. Laser być może będzie umożliwiał odparowanie zatorów blokujących arterie bez potrzeby dokonywania operacji na otwartym sercu. Pierwsze próby okazały się bardzo obiecujące i choć jak zwykle w medycynie wskazana jest daleko idąca ostrożność, to widać już wyraźnie, że laserowe promienie rozświetlają nieznane dotąd lekarzom szlaki.
Właśnie wspaniała, skoncentrowana, niezwykle cienka, precyzyjna wiązka promienia laserowego, której właściwie nic nie przeszkadza, ani powietrze atmosferyczne, <clears throat> ani innego rodzaju przeszkody. Dociera wszędzie, w związku z czym może stać się fantastyczną linijką w geodezji, do drążenia chodników w kopalniach, które muszą przebiegać po linii prostej, do y, tworzenia nowoczesnych map. Dzisiaj y, przecież y, mapę kraju można sporządzić przy pomocy laserowych dalmierzy, laserowych y, niwelatorów.
No, w każdej bez mała dziedzinie, w budowie dróg, w wszystkich tam rzeczach, gdzie potrzebna jest linia prosta, precyzyjna, dokładna linijka. I to właśnie świadczy o tym, że nie darmo pracuje się w najróżniejszych pracowniach fizyków i techników po to, by te niezwykłe promienie dwudziestego wieku znalazły swoje zastosowanie.
No, jasne, nawet ja się zaciągam wyraźnie w celach naukowych. Spróbuj złapać ten promień bezpośrednio na zwierciadło. Będzie on wtedy zdecydowanie, zdecydowanie lepiej widoczny.